No witam serdecznie moje chłopy kochane, słuchajcie. Jeden trening będę robił u siebie w gymie, przepraszam, u siebie w kąciku kultury fizycznej. Jeden trening będę robił na zmianę w gymie w Athletic Gym and Fitness w Wałczu. I tak będę na zmianę robił, gdyż po prostu tak musi być. No. Tu możemy sobie trochę więcej pogadać, tam tyle sobie nie pogadamy, bo wiadomo, są ćwiczący, a nie będę przy ćwiczących rozwijał pewnych tematów, bo i tak tam jest głośno, harmider, gwar, ludzie chodzą, także, ale nawet nie o to chodzi. Po prostu tak musi być i nie będę tłumaczył dlaczego. Jeden trening robię u siebie, jeden robię tam w gymie. Amen. A dzisiaj, chłopy, lecimy, ja już lecę teraz, w sumie będzie trzecia seria, nie, druga seria robocza na stówce i do tego będzie biceps. O. 8 razy, po 2 razy i 3 razy, raz po raz. Dobra. Muszę rozgrzać nadgarstki. Powiem Wam, że ostatnio przesadziłem trochę na tym drążku i mnie trochę przegub boli w lewym nadgarstku. Za dużo dołożyłem ciężaru i robiłem podchwytem. Jednak za duże, bo muszę teraz trochę odpuścić. Lub nie dokładać ciężaru, tylko robić po prostu z własną masą ciała. Dobra, trzecia seria.
Trzecia seria. Tu będzie, tu trzecia, tu druga, bo tu zacząłem robić, jak jeszcze 90 miałem. No, trzeba się rozciągnąć. Muszę się nawodnić. Kurde, dzisiaj mało wypiłem. Mało dzisiaj wypiłem, ja pierdzielę. Mało, bardzo mało wypiłem dzisiaj. Ogólnie rano wypiłem 0,7 bidon mojego płynu z cytryny, z imbiru i tam z ziółek. Potem wróciłem z kardia, nie piłem nic, wypiłem tylko kawę. I od tamtej pory nic. Kurde, mało, mało, muszę... Tam mam ze 2 litry, muszę je wchłonąć. Dobra, już seria brzuszka. A to na biceps to było uginanie ramion z hantlami. O. Trzeba będzie dołożyć troszkę. Trzecia seria. O, przepraszam. Dobra, widzimy się, chłopy, za moment. Dobra, chłopy, jedziemy z ostatnią, piątą serią roboczą. Dwie serie były na stówce i trzy serie na 112.
Dzisiaj rano się ważyłem. Ważyłem dokładnie 109 kg. 109 kg. A chcę zjechać tak gdzieś do... Jeszcze z 5. Jeszcze z 5 chciałbym zrzucić. To i tak będzie taka waga, można powiedzieć, w miarę duża jeszcze. Jak do mojego wzrostu, nie? Ja mam 1,74 m. Dobra. Piąta seria. Już dwie zrobiłem 110. Powiem wam, że dzisiaj coś słabo. Coś słabo dzisiaj. Widzicie, będę tam w gymie, w Athletic Gym and Fitness. Tam są już, wiecie, profesjonalni. Ja kiedyś was oprowadzę tam. Oprowadzę was po tej całej siłowni, bo tam jest... Ojej, tam jest maszyn, maszyn, maszyn. Jakbym... Kiedyś może znajdę chwilę, żeby oprowadzić was. Albo sobie to po prostu w częściach nagram, a potem złożę. Każdą... Albo po prostu oprowadzę was. Znajdę chwilę, to was oprowadzę po całej siłowni. A może jutro nawet, bo jutro tam jadę na trening z moim kolegą. Także może jutro nawet was bym oprowadził po tej siłowni. Dobra, rozgrzewka troszkę. Troszkę rozgrzewki, bo dzisiaj będę ze sztangą robił. Ale się troszkę rozgrzeję. Trochę rozgrzewki na triceps, a może sobie dzisiaj na gumie zrobię. Nie chce mi się w sumie nakładać sztangi. Dobra. Także jutro was spróbuję oprowadzić. Dobra. Chwilę, chwilę, bo muszę rozebrać sztangę. Bo się troszkę zawiesiłem.
Muszę rozebrać sztangę, przygotować ławeczkę. Także tam, właśnie wiem, co już miałem dokończyć. Będę miał możliwość zakładać sobie więcej i wykonywać więcej, bo jak mnie przygniecie, to są tam, wiecie, profesjonalne ławeczki z tymi właśnie podporami, nie? Że jak mnie przygniecie, to i tak nic się nie stanie, bo sztanga zostanie na podporach. Także już nie będę musiał się martwić, czy wykonać jeden ruch, czy dwa więcej, czy mnie przygniecie, czy nie. Bo jak mnie przygniecie, to zostanie sztanga po prostu na stojakach, a ja sobie wyjdę spod sztangi. Także to mnie cieszy, to mnie cieszy. Dobra. Także teraz dużo filmików będzie wrzucanych z tego gymu. Co drugi dzień będę wrzucał stamtąd. Mam tam karnet na pół roku. Na pół roku mam karnet open. 24 na dobę. Tam możesz iść sobie nawet w nocy, na odcisk palca wchodzisz. Przybijasz karnet, odcisk palca, drzwi się otwierają, wchodzisz, robisz trening. Oczywiście podpisujesz klauzulę, że jak coś ci się stanie, to bierzesz na siebie odpowiedzialność. Tak, to jest logiczne, bo w nocy nikogo tam nie ma. Możesz iść po 22 sobie trening zrobić, możesz iść o 4 rano sobie trening zrobić, to jest super. To jest mega.
Jest fajna sprawa. Mam tu nawet karnecik. O, przy sobie, zobaczcie. Karnecik. Athletic Gym and Fitness. Ja już tam kiedyś chodziłem, słuchajcie, ja tam chodziłem kilka lat, bo ta siłownia ogólnie 3 razy miejsca zmieniała. Ja tych właścicieli znam od 10 lat. Tylko że mówię, chodziłem tam wiele, wiele, wiele lat. Potem jak ta siłownia się za trzecim razem przeniosła tam dalej, na drugi koniec miasta, to przestałem chodzić. Dla mnie było troszkę za daleko. Miałem tu remont w domu i zrobiłem swoją siłownię w międzyczasie. No, potem jeszcze chodziłem do takiej innej siłowni, Good Vibe Gym. Też pozdrawiam ich serdecznie. Fajni, fajni ludzie. Też fajna siłownia, ale przestałem też tam chodzić. I zacząłem trenować po ponad roku tylko u siebie. A teraz znów wróciłem do Athletic Gym and Fitness. Ogólnie ja w Wałczu to trenowałem na wszystkich siłowniach, bo jeszcze jest siłownia Herkules Bruno Wałcz. Tam miałem największą masę i tam biłem największe rekordy siłowe. Ale to są czasy sprzed 15 lat. Gdzieś 15 lat temu. To tam biłem największe rekordy właśnie siłowe. U Herkules Bruno, Herkules Bruno, siłownia. Tam biłem największe rekordy siłowe i największe rekordy masy tam miałem. Także chodziłem też do takiej siłowni Puls. Ale to chwilę tylko, byłem tam w sumie na kilku treningach. Na kilku. Ale mówię, wszystkie siłownie oprócz tej siłowni Puls to trenowałem przez lata w tych siłowniach. Oprócz Pulsu. Bo do Pulsu to byłem chyba z 2-3 razy tylko w życiu na treningu, nie? To jest taka nieduża siłownia, taka kameralna, ale też jest wszystko w sumie. Bo taka największa siłownia to jest właśnie do tej, co teraz chodzę. Athletic Gym and Fitness w Wałczu. Tu mają trzy poziomy.
I full sprzętu. Obejdę któregoś dnia, wszystko Wam ponagrywam, popokazuję. Także będzie fajnie. Dobra, ja wyrabiam tonaż i za chwilę się widzimy. Lecimy z tonażem, chłopy. To będzie teraz trzecia seria robocza na obciążeniu 130 kg. 130 kg obciążenia. Jedna seria była na 120, jedna na 130 i teraz jest trzecia seria robocza też na 130. I raczej chyba dzisiaj nie dokładam już. I na tym zakończymy chyba na 130. Także o, lecimy. O, trzecia seria. O. Trzecia seria robocza. O. Elegancko. Samo się nic nie zrobi. Jak to mówi Mariusz. Samo się nic nie zrobi. Staliwo się samo nie dygnie. Nawet takiego TikToka kiedyś miałem na samym początku. Dobra, lecimy teraz triceps. Pozwoliłem sobie dołożyć 10, 10, 20, no to 30 kilo ponad będzie gdzieś. A mówię, nie robiłem Francuzów ze sztangami ponad 2 miesiące przez ten łokieć, nie? Ale już pomalutku można wdrażać. I od razu, kurde, dobra, lustro pęknie. I od razu jeszcze o sobie dzisiaj takie ćwiczonko z gumą.
Imituję ten ruch na wyciągu, nie? Na triceps. Tylko że jednorącz. Powiem wam, że spoko. Wiecie, jak macie ten ruch na wyciągu, nie? Ściąganie linki na wyciągu górnym. To tu jednorącz na gumie. Też fajnie wchodzi. Naprawdę, czuć. Dobra, jeszcze mam tutaj dwie serie, chłopy. Także wbijacie do mnie na sklep skrzypastubeshop.pl. Chcecie, żebym złożył komuś życzenia w stylu jak tam chłopie, żeby się wziął do roboty, wyrabiał dzienną normę tonażu staliwa, to nagrywam na życzenia urodzinowe, imieninowe, na wesela. Mogę zagonić kogoś do roboty. Także zapraszam na maila blazej.skrzypek@wp.pl. Będą wklejone w komentarzu. Także wyrabiajcie staliwo, odżywiajcie się, trenujcie i przede wszystkim, żebyście mi byli. Pozdro.